Witam. Dzisiaj robię przegląd nowej aktualizacji. Dopiero przed chwilą się dowiedziałam, że wyszła nowa aktualizacja. Superaśnie. Z tego, co widziałam y, na y, kanale y, T R G, to tak. Y, nowy skin do Wilka ekskluzywny, jakby nie wiem, czy to jest ekskluzywne, ale cudnie im wyszło. Y, dodali tego, y, tego psa z pierwszego sezonu i podobno nowy boss na Australii jest, więc go, więc go zobaczymy. Buddy. Misty. Dobra, teraz sprawdźmy White Pass. Okej. Widzę, że... Sprawdźmy jakby co będzie ten... Y... No, okej, ten skin. Tylko szkoda, że ten skin do Rysia akurat z starego. No, serio szkoda, że jakby... No patrzcie, no jakby to jest, to jest ta sama tekstura. Ten skin i ten skin to jest jakby ta sama tekstura, tylko zmienione. Dobra, ale sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Uwaga. Ten skin do wilka. Przecież on jest idealnie dopasowany do tej nowej mapki, Mystic Island. Ona jest centralnie dopa- tak cudnie dopasowana. Dobra, sprawdźmy. Tan, tan, tan! Chwila, muszę wyłączyć ubrania. O, ale, ale to cudnie wygląda. Ja bym chciała jednego, a nawet jeszcze nie mam skinów do Rysia, jakby to jest smutne. Ja na początku myślałam, że do kangura będą. Jestem taka głupia. <laughs> Dobra, jest tak. Bo podobno, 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 jak mi Wiraska pisała, to jest ten. To jest ten. Y... Ja nie potrafię mówić, ludzie. Ludzie, ja nie potrafię mówić. Ym, to tak. Jest boss, chyba sekretny albo coś, po prostu nowy boss na Australii. Więc jakby na razie sobie zrobimy. I, i zobaczymy, czy gdzie on w ogóle jest ukryty, bo ja nie wiem, dopiero, jak mówiłam na początku, dopiero teraz się dowiedziałam, więc no nie wiem gdzie, nie wiem, gdzie on jest. Ale mam nadzieję, że go w tym odcinku znajdę, jako że jest przegląd aktualizacji. I mój przegląd aktualizacji jest no, taki szybki on jest, jak na razie. Ale sprawdźmy sobie mapę, czy na przykład on będzie jakiś ukryty, czy on będzie gdzieś. Okej, czy on jest ukryty. Czyli mogę myśleć, że on może być w tej skale, więc do niej będzie pobiegniemy. Znajdziemy wejście. Spróbujemy znaleźć wejście. Mam nadzieję, że znajdę. Ha, ha, ha. Dobra, zacznijmy sobie od tego drzewa. Muszę zapamiętać, że tu on. No tak, bo jeszcze to zadanie. Sorry. A, ale tak, oczywiście. Dobra, zaczniemy sobie od tego, odtąd. Czy tu gdzieś jest wejście?
Tutaj może nie. Może między tymi zaroślami. Tutaj na przykład wejście. Nie. Nie ma. Tutaj? Nie, tutaj też nie ma. Tak, to takich, takich, w takich, w takich miejscach, gdzie być może mogłoby być właśnie takie wejście. Okej. Nie no, bo to powinien, no bo ten, no to, to jakby to powinien być sekretny boss, no to jakby... Ee, może tutaj? To będę tak po prostu tak jakoś sprawdzać. Mm. Ale że aktualizacja wyszła trzy godziny temu, no to naprawdę jakiś wyczyn od T R G. Tutaj! Jak to nie tutaj? No to idealne, no to idealne miejsce na wejście. Ej, może tutaj? <gasps> Uwaga. Nie! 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 Ochyda, fuj! Wychodzę stąd! Nie, ja nie będę tu, nie, ja nie będę tu grać, nie, ja na nim nie będę grać, nie. Fu, pająk, ochyda, ochyda, nienawidzę, nienawidzę pająków, fuj! Czarny, czary po mnie przeszły. O, fajnie, level drugi. Jezu. <laughs> A oczywiście, żeby zrobić moje, ale żeby oczywiście zrobić osiągnięcie, będę musiała to zrobić. Będę musiała go pokonać. Ale mnie ciary przychodzą. Jezu, jeszcze to jest nie. Boże, wiedziałam, że T R G wreszcie zrobi pająka na, na przeciwnika. Wiedziałam. Ła, fujka. <laughs> Czemu akurat pająk? Dlaczego? Dlaczego akurat pająk? Dlaczego pająk? Nienawidzę pająków. Jakby... Jakby... Ten pet... Okej, on jakiś taki straszny nie jest, ale ten pająk taki duży, on wygląda jak jakiś europejski pająk. Jezu, nie. O matko. O, przepraszam za moje emocje, ale no... <clears throat> Przez to, że dodali, no to minus jeden punkt. Ja jakby przewidziałam, że doda przewidziałam, że dodadzą pająka. Jakby nigdy nie mówiłam o tym, że niby... A fuj, jak on, o, fuj, jak on chodzi, o Jezu, jak on chodzi, fujka, fu, ale mnie ciary przychodzą, o, ale ciary. Ja przepraszam za moje emocje, ale po prostu te, przez tą aktualizację, no to po prostu jakby minus jeden punkcik. Jakby no, minus jeden jakby, no sorry, sorry T R G, ale no minus jeden punkt przez tego pająka, no minus jeden punkcik. Minus jeden punkcik. Ale jakby to można powiedzieć, to tak. Aktualizacja jest okej, jakby fajnie, że nawet dodali, przywrócili tego peta, bo jakby fajnie był ten pet, chciałam go, no nie mogłam go, nie mogłam mieć tego. Ale tak samo ten, podobał mi się ten skin, no i też go nie mogłam mieć. Ale fajnie, że go dodali. Tylko kolejny minus jeden punkt, bo jakby będę, moja ocena to będzie jakby y, od zera do dziesięciu. Na razie jest osiem na dziesięć, bo jakby no minus jeden punkt przez, przez tego, y, przez tego pająka. Mm, no i też jeden minus za to, że w ogóle no nie postarali się, T R G nie chciało się ruszyć dupy i po prostu no, po prostu zmienili kolorystykę, ale tutaj z tym wilkiem, no to jak chciało mi się ruszyć dupę.
Ale se- serio? Jakby te, y, te skiny do konia White Clubowe są przecudne, jakby jeszcze tylko, żeby na przykład następnej aktualizacji dodali y, kiedyś tam za jakieś, nie wiem, dwa lata na przykład, nie wiem, nie wiem jak po ile tam miesięcy chodzi aktualizacja, ale moim, jak to się mówi, actualization ideas, no to mm, ja bym dodała właśnie takie Pegazy, tylko, mm, tylko że chodzi mi o to, że bardziej takie te Pegazy z, z rogiem, jak one się nazywały? Alicorny, tak, alicorny, y, z tego, z tego jak myślę, no to właśnie fajnie by było, jakby one właśnie tak by wyglądały, o, jakby nie trzeba byłoby mm, brać tego, tego ubierać, tylko że po prostu będzie jedno takie coś. Ale wydaje mi się, że chyba dodali White Clubowe, tak. <gasps> O, ale to wygląda. Muszę sprawdzić na którymś z tych tych. Ale to cudnie wygląda. Ale cudnie to wygląda. Nie mogę, ej, nie mogę. To tak cudnie wygląda. Ale to cudnie, ale to pięknie wygląda. Cudnie to wygląda, naprawdę. Przecudnie. Cudnie. Cudeńko. A więc tak, y, tyle co chciałam powiedzieć. Dzięki za oglądanie i pa pa!
Five nights, five innocent lives I took before their time. It's alright, I'll be fine.